Serdecznie Państwa zapraszam na cykl spotkań o sztuce, które odbywać się będą dwa razy w miesiącu w kinie Echo. Wstęp wolny jest dla wszystkich chętnych, którzy chcą poznać rozwój i historii sztuki, i przy okazji rozwój umiejętności człowieka. Serdecznie zapraszam.
Witam Państwa, bardzo się cieszę, że dość licznie tu przybyliście na nasze pierwsze spotkanie. To jest właściwie inauguracja cyklu spotkań, które się będą odbywały do końca roku, dwa razy w miesiącu. To będą spotkania związane z historią sztuki. Mam nadzieję, że to będzie takie właściwie w pigułce, ale mam nadzieję, że chociaż coś Państwo z tego zapamiętacie i ten czas, który tutaj spędzicie wspólnie z nami, będzie to czasem mile spędzonym, a oto i dostarczy Wam wielu przyjemności, a pani Ula Jaśkowiak, pani magister sztuki, poprowadzi ten cykl wykładów. Wykładów będzie 16. No i w tej chwili oddaję właśnie tutaj pani.
Ja może jeszcze dopowiem, że dwa razy w miesiącu przewidujemy spotkania, z przerwą oczywiście wakacyjną, czyli w sumie te spotkania nasze będą trwały prawie że do końca grudnia. Także serdecznie będziemy zapraszać. Po każdym spotkaniu, na każdym spotkaniu będzie przygotowana ulotka z naszym tematem przewodnim, czyli ślad człowieka na ziemi. Jest w środku cały zestaw tematów, które będziemy realizować. W środku w ulotce jest taka króciutka informacja na dany temat, który będzie omawiany. Natomiast na odwrocie mamy już następny temat podany, co to będzie. Z tej obecnej ulotki wynika, że to będzie już starożytność, Mezopotamia, Egipt. No i oczywiście data i miejsce będzie z takim zaproszeniem na następne spotkanie. Także już z góry serdecznie zapraszamy. Miejmy nadzieję, tak jak już pani Bogusia tu powiedziała, dostarczymy Państwu troszeczkę może większej wiedzy na temat życia człowieka i rozwoju tego człowieka, co on stworzył, jak doszedł do tego, co obecnie mamy. Będzie to takim naszym w pewnym sensie zadaniem, żeby właśnie poszerzyć tą wiedzę i przekazać Państwu w jak taki bardziej dostępny sposób.